Dzisiejsza liturgia słowa skoncentrowana jest wokół postaci proroka Jonasza. Sama księga Jonasza jest często odbierana jako takie humorystyczne opowiadanie o proroku, który został połknięty przez rybę. To jest ciekawe, ale w zasadzie w tej księdze pojawiają się albo dwa, albo trzy wersety, które opowiadają o tym właśnie wydarzeniu. Natomiast cała księga opowiada o Reakcji na Słowo. Najpierw prorok sam buntuje się na Słowo Pana Boga, które posyła go z misją. Dzisiaj słyszymy fragment, który mówi o tym, jak mieszkańcy Niniwy odpowiadają gorliwością, postem na Słowo proroka Jonasza. Okazuje się, że to słowo można zupełnie inaczej przyjąć. I Ewangelia przytacza nam właśnie postać proroka Jonasza w takim kontekście, w jaki sposób y, mieszkańcy Niniwy odpowiedzieli na słowo postem. W jaki sposób my mamy odpowiedzieć na, na słowo, które się pojawia y, w naszym y, życiu, w tym okresie liturgicznym, mamy odpowiedzieć y, gotowością nawrócenia się. Y, Słowo jest zawsze początkiem naszej drogi wiary. Słowo jest właśnie tym, co do nas przychodzi, po to, żeby przemienić nasze życie. I czasami, choć wydaje się takie kruche i marne, to my nie otrzymujemy w zasadzie nic innego. Mamy słowo Boga, który do nas przychodzi. Albo przyjmiemy je i pójdziemy za nim z wiarą, albo je odrzucimy. I wtedy mieszkańcy Niniwy staną się naszymi sędziami, bo oni nawrócili się na słowo proroka, a tu jest ktoś większy niż prorok.